Witajta wam. Dzisiaj oceniamy drugi zwiastun z filmu Minecraft. No to zaczynamy. W ogóle tutaj jest jakieś studio nagraniowe. Dobra, nieważne. Może będzie lepsze od pierwszego.
Minecraft film, ujęcie drugie.
O kurde, mają dubbing.
Zwą mnie Steve.
To mi na razie Minecrafta nie przypomina, no.
Od małego ciągnęło mnie do kopalni. I co z tego, i tak mnie przeganiali.
Wynocha! Jazda stąd, szczelu!
Ten stary dziad wygląda jak taki typowy żulmietek spod sklepu. Pewnie mu 5 złotych na piwo dali i zagrał w filmie, no.
Ale pragnienie było za silne.
Aha, urosnął.
Więc pewnego dnia zacząłem kopać. I tak kopałem, aż wreszcie znalazłem to. Cudowny świat, w którym można stworzyć
Piękne przejście. No. Czyli, że on w kopalni znalazł jakieś gówno, którego przeteleportowało do Minecrafta.
wszystko, co się wymyśli. O ile to wymyślone coś da się zbudować z bloków. Grzeczny psiak.
No, świetnie.
Gdzie my jesteśmy?
Zaraz, coś ty za jeden.
Gary Śmieciarzyna Garrison. Gracz roku 89. A, nieważne. Rzadko do tego wracam.
Witajcie na powierzchni. Chcecie dać wyobraźni zaszaleć? Tu się da.
Chwilę. Sekundę, sekundę, sekundę. Jaki piękny kurczak! No spójrzcie, czy on nie jest piękny? Ale że gdybyście w lawie utopili kurczaka, to by to tak nie wyglądało nigdy. Nawet w Minecrafcie, bo by się spalił. Więc nawet w filmie nie ma logiki. Mimo tego, że w grze nie ma logiki, to w filmie jest jeszcze większy brak logiki.
Nonsens goni nonsens.
<laughs> Jakbym nie wiedział. Siły mroku chcą zniszczyć ten świat. Powstrzymamy je tylko, tworząc...
Aha. No piękna animacja niszczenia bloków.
Siły mroku chcą zniszczyć ten świat.
Spójrzcie.
Powstrzymamy
O, może spowolnię leciutko film. 0,75, nie, 0,5.
je tylko, tworząc coś niezwykłego.
Spójrzcie.
Dobra.
Zajrzyjmy do skrzyni.
Czy tam była elytra? Tak, tam była elytra. Już tam nie rozumiem. Zaczekajcie sekundę. Minecraft trailer. Spójrzcie. A nie, to jest dwójka. To nie to. Czekajcie chwilę. Ten pierwszy gdzie jest? Tutaj. O! Od razu widzę, że ten pierwszy jest o wiele gorszy, ale spójrzcie. Tutaj układa i tworzy się wiadro, a tam układa i tworzy się miecz. Ale tam układa Steve. Dobra, to jednak nieważne.
Minecraft film.
Gdzie my jesteśmy?
Zaraz, coś ty za jeden.
Jakbym nie wiedział. Chcą zniszczyć ten świat.
Dobra, oglądajmy dalej.
Powstrzymamy je tylko, tworząc coś niezwykłego. Zajrzyjmy do skrzyni.
W ogóle tam był piękny zombiak. Czekajcie. No spójrzcie na niego, jaki ładny. Gruby jak Steve. O, ale ten golem wygląda, jakby był z drewna, a nie z żelaza. W ogóle się nie postarali, w ogóle.
Co to za śmieć?
To Ender Perła. Gdzie rzucisz, tam cię przeniesie.
Akurat.
Nie rzucaj! I miałem taką tylko jedną. Żadna strata. A właśnie, jeszcze jedna ważna sprawa.
Minecraft film. To było w pierwszym trailerze, to jest scam. Oni kopiują z tego, co było w pierwszym.
Ekstra. I już noc. Nie za szybko się ściemniło?
Patrzcie, jaki ładny.
Zaczekajcie, ta scena, jak oni biegną, wygląda w 100% bardzo realistycznie, tak jak moje shorty. Shortsy. Patrzcie. No na 100% prawdziwe, no. Dobra. Ogólnie to ten trailer jest lepszy od poprzedniego. Nie wiem, ile trwa ten film.
Minecraft film, ujęcie drugie.
W ogóle nie wiem, po co tutaj było to. Ten początek taki.
Minecraft film, ujęcie drugie.
To było totalnie niepotrzebne, no. Dzieciom wstęp surowo wzbroniony. W ogóle się postarali, że zmienili tutaj ten napis na tym znaku, tutaj tym. Na polski. Bo znając życie, to tak jak w wielu filmach po prostu by zrobili na dole napis po polsku, a tutaj by było dalej po angielsku, nie? Dobra, no. Ten trailer jest o wiele lepszy od poprzedniego, z tego co widzę, no. Wiemy, że Steve nie jest Steve'em, który po prostu się zrespił w Minecrafcie z nie wiadomo skąd, nie? Tylko że sam se portal znalazł. Ale mnie teraz zastanawia, jakim cudem ci ludzie, wiecie, którzy, ci nowi, o ci, teleportnęli się do Minecrafta, nie? Tu też są dzieciaki chyba, jak widzę. Ten logo Polsatu jest najlepszy. Ogólnie to ten. Nie wiedziałem, że Polsat sponsoruje takie gówno, ale to już mówiłem w poprzednim odcinku. Jak oni się tu tepnęli? Czy weszli do tej kopalni i znaleźli ten portal, czy co? Nie wiem. I z tego, co widać z tego i poprzedniego traileru łącznie, to film będzie opierał się na tym, że weszli do świata jakiegoś tam minecraftowego i muszą pokonać tych złych downów, no. Czyli, że ogólnie Playmobil film! Tylko w wersji Minecraft i z żywymi aktorami. No. Dobra, z mojej strony to by było na tyle. I do zobaczenia w następnym odcinku. Nagrywam ten odcinek na szybko przed szkołą, no. Bo 10 godzin temu wrzucili ten trailer, teraz zauważyłem. Jeszcze śniadania nie jadłem. Dobra, papa.